Górnik oczywiście ciężki przeciwnik, mają bardzo dobrych piłkarzy i nie czeka nas nic, nic, nic łatwego. Myślę, że musimy pracować tak, jak pracowaliśmy przez te trzy cztery tygodnie, jak był okres przygotowań i, i, i zagrać ten mecz tak jak drugą, polów, drugą połówku w Niecicy. I <laughs> wiemy, jakie mamy umiejętności, tylko musimy to pokazać od, od początku meczu, a nie, nie czekać dopiero jak stracimy bramkę i później, później mecz gonić, bo, bo to nie jest takie łatwe i jak pan mówił, myślę, że Górnik też jakość jest trochę większy jak, jak Termalica i, i trzeba na nic nie czekać i, i od razu, od razu grać tu swoją grę.
Rozwijamy się jako zespół, rozwijamy się jako, jako drużyna i myślę, że tu jest mój, powiedzmy, moja, moja koncentracja idzie w tym kierunku, aby, aby ten zespół coraz lepiej grał. Zespołu Jana Urbana, no, grałem tylko przeciwko niemu w Lechu bodajże chyba, jeśli się nie mylę. Jeśli był i w Śląsku chyba Wrocław raz, jak był Janek Urban. No mówię, no jest to techniczny zespół, zresztą widzieliśmy w ich ostatnich meczach, a mają, mają bardzo mobilne skrzydła, także mówię, jest, grają w piłkę i to, to, to mi się podoba, że, że starają się grać w piłkę, to nie jest tylko walka i walka, ale również i, i granie w piłkę, także musimy być na to przygotowani i chcemy również grać w piłkę, bo, bo do tego dążymy. Staramy się poprawić tą kulturę gry, staramy się mądrzej, powiedzmy, rozgrywać tą piłkę i, i tu musimy nad tym pracować.